Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem znowu tutaj, ale już tu zostało wszyściutko osuszone. Maszynki trzeba pozbierać też. Ostatki, te spotki, nazwijmy to tak. Niestety to tylko ten pasek został osuszony i nic więcej za bardzo. Nie. Niestety. Szkoda. Ale kiedyś nastanie ten moment, kiedy osuszę wszyściutko. Elytra mi też się kończy powoli. Ale dzisiaj motywem przewodnim tego odcinka będzie upadek tej ściany. W końcu. On upadnie i w ogóle ta ściana, więc będzie fajnie. Oj, tutaj jest połowa. Dziwnie się prezentuje ta ściana z gravelu. Taka duża. Aż stąd do tamtąd. Ale przed tym upadkiem tej ściany chciałbym ogarnąć tutaj o tą część, bo tak brzydko to wygląda wszystko. I chciałbym, żeby to ładnie wyglądało. Więc może jeszcze te pochodnie. I myk. Slajmiki sobie niestety skaczą. Stety lub niestety. Będę miał ich tu dużo, ale nie mam pomysłu, co zrobić z nimi. W którymś z odcinków chyba mówiłem, ale już nawet nie pamiętam, o co mi chodziło. Żeby te slajmy wyeliminować ich spawnowanie się. Ale naprawdę nie pamiętam. Tutaj szkło poprzestawiałem. Ludzie, co ja tutaj robiłem. To i tak się to ledwo nadało. No nie spadłem. O dobra, tutaj sobie wyląduję. I te liście. Ale to będzie świetna baza. Już się nie mogę doczekać, kiedy skończę to wszystko. Na środku coś pięknego się wybuduje, żeby był portal do endu. To będzie świetne. Naprawdę świetne. Już naprawdę się doczekać nie mogę, ale to jeszcze dużo pracy. Oj, dużo, dużo. Może te liście teraz. Piasek zaraz będzie łatwo zniszczyć tam. Może sobie przyciszę troszeczkę ten. Dobra, tutaj woda już wypływa, więc lecę po szkło. Też przy okazji. Hop.
Dobra, stack starczy powinien. Dobra, tutaj powinno być 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie, 8 jednak, tu powinno być 6. Raz, 2, 3, 4, 5. No właśnie. Czyli tutaj nie ma. Oj, ta woda się wleje. Ale to zniszczę przy okazji. Bo nie zniszczyłem. To teraz się zniszczy. I myk. I teraz szkło. I będzie zamknięte i woda już nie będzie wlatywała tutaj. Czy gdzieś jeszcze takie coś zrobiłem, że musiałem zniszczyć pasek? Na pewno po drugiej stronie kilka takich miejsc było. 4. To tutaj chyba też 4. Dwie czwóreczki, no. Dobrze, ten kamień teraz. Hop, hop, hop. Jeszcze kawałeczek. Dobra. Ale to ładnie wygląda. Takie nic tu nie ma, szczerze mówiąc. Ale ładnie wygląda. No, stąd dotąd, ale to jest daleko. Wow. Bym przeleciał sobie elytrą, ale nie chcę jej niszczyć jeszcze. Bo naprawdę niewiele zostało. U15. To jest denerwujące czasami. I hop. Wszystko zniszczone. Tutaj cyk. Cyk, cyk. A druga zapasowa elytra też na wyczerpaniu niewiele użyć ma. Chyba więcej troszeczkę niż ta na pewno, ale niewiele. Jej, wszystko się sypie. No jeszcze tutaj. Cyk, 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 cyk. No jeszcze te. Będzie trzeba osuszyć niestety tą świątynię, żeby lampy mieć ładne te. Sea Lantern. Oj, to dużo jeszcze pracy, niestety. Szkoda. Bo glowstone'em tego na pewno robić nie będę. Ale już pięknie. Jeszcze te stoniki dwa zostały i nadal 15. I myk. Hop, hop, hop. Jej. Spadanko. Te śmieci bym odłożył, bo zbyt cennych tutaj rzeczy nie mam. To też. To na razie. To też tam. Oto wszystko to. Gravel na razie nie. Uwaga, niszczenie. W końcu ściana upadnie. Niczym mur berliński. Ale na początku tak zrobię. A zaraz ten stone poniszczę. Myk, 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 myk. Ale to będzie epickie.
Tutaj no troszeczkę mi nie pasuje. No dobra, już naprawione. Myk, myk, myk. Niestety tylko połowa tej ściany, bo z drugiej strony no woda jeszcze jest. Będę musiał jeszcze tą wysepkę zniszczyć. Troszeczkę mnie czeka tego wszystkiego do zrobienia. Szkoda, że hejsta tutaj nie mam. Ale dobra, trudno. Przeżyję jakoś. I myk. Wow. Coraz większy teren. Ojeju. Tamtą wysepkę jak trzeba usunąć, po usunięciu jej tam teraz będę maszynki robił i tamtą ćwiartkę osuszę. I wtedy będzie już takie, nie wiem, 3, no nie wiem, 3/5 najprawdopodobniej tego wszystkiego. Jeszcze pewnie będę musiał jeszcze raz iść, bo pochodnie wszystkie się nie zbiorą. Chociaż się zbierają, to będę szedł powoli, żeby nie musieć się wracać. Też po poprzednim odcinku zrobiłem coś takiego, że dużo piasku wykorzystałem na TNT oczywiście. I poszedłem jeszcze troszeczkę zdobywać netherite'u i troszeczkę zdobyłem i mam prawie stack tych sztabek. Chociaż troszeczkę brakuje. Tam nie wiem ile nawet. Dobrze, trzeba spanko. Nie, zapomniałem, że na tym tutaj były te wszystkie shulker boxy. To też trzeba przenieść. Uhuhu. Fajnie, nieźle. Widać postęp, wow. Ściana upadła. Mur wielki, ogromny. Myk, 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 myk. Cyk, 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 cyk. No i tak już niewielki kawałeczek to bym zniszczył. Jakieś slajmiki do mnie idą. Skaczą i w ogóle. Nie podoba mi się to zbytnio. O nie, tutaj jest ten. To ja na drugą stronę idę. Ale nie w tym miejscu. O dobra, tutaj mogę przejść. O nie, tutaj też mam zabudowane. Nie podoba mi się to, tak średnio. Oj, te slajmy czasami są takie wkurzające, ale przynajmniej dają te slime bloki do mojej oczyszczalni wody, można powiedzieć. Osuszarki, nazwijmy to tak.
No dobra, tutaj trzeba jeszcze tak. Myk, myk. Tutaj jeszcze mi się postawiło. O, dobra, dobra, cyk, cyk. Tutaj znowu. I myk, i myk, myk, myk. Już niestety końcóweczka. Ale tu jeszcze będzie jeden taki kursik jakby, to nazwijmy. Z pochodniami. Bo nie starczyło, bo przecież tu jest 100 chyba 28? Nie wiem, nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam, ile na ile to było. Chyba cały ten okrąg, nazwijmy to tak, jest na 255 na 255 chyba. Tak mi się wydaje. I mam nadzieję, że tak jest. Chociaż nie, na pewno raczej takie wymiary ma. Tutaj jeden słupek został. Nie, czasami mnie ten gravel wkurza. Tutaj jeszcze też. Słupek, tu też. Takie pod tym. No i ghost block. Najgorsze, co może być. Fajnie, jakby to w końcu naprawili. Bo już raz naprawili, ale znowu zepsuli później. Więc słabo z ich strony. Ten Mojang. Nie fajnie z nich. Czasami. Dobrze, dircik tutaj. Cyk. O, pięknie. Żeby nie przegapić tej połowy. O, jakbym wodę. O nie, tutaj jest to. Ja chciałem bloczki. O nie, pewnie moje pochodnie powpadały. O, i hejścik złapał mnie. Cyk. I duży slime się jeszcze pojawił. Nie podoba mi się to, jak straciłem pochodnie. Nie, na szczęście nie straciłem. Dobrze, do tych shulker boxów. Tutaj mam stone'a, więc wyrzucam. To myk, myk. Wszystko się zgadza. O, i resztki. Czyli tutaj. I gravel będę musiał. Tu jeszcze jest. Myk. To. O, mogę teraz sobie wykopać tutaj tą. Jak to się nazywa? Taki jakby. No do tego end portalu. Tu jest. Pyk. Tu jest środek, więc w tą stronę będzie dobra. Chociaż po co ja to odkrywam na razie? Niepotrzebnie, szczerze mówiąc.
O, portal tu jest, no. Jeszcze nie odpalony, ale kiedyś zostanie odpalony. Myk, tutaj 3 na 3 powinno być. O, jakiś... Mogłem tutaj tej górki tutaj nie robić, bo tak średnio, szczerze mówiąc. No, ale zrobiłem i teraz będę musiał usuwać ją albo obniżyć teren, czy coś, nie wiem. Albo będzie tutaj taka jakby świątynia i takie schody do tego, nie wiem. Jeszcze co tu zrobię. Zbytnio nie planowałem. Na razie zakryję to, żebym na przykład przez przypadek tutaj nie wpadł. I hop, jeszcze to. Bo tutaj też już są te, jak to się nazywa, no twierdze. No, trzeba będzie to też poniszczyć. Szkielecik sobie chodzi. Się poniszczy wszystko. Porobi się będzie cud, miód i w ogóle. Stone'a nie potrzebuję, mam dużo tego. Tutaj bym dalej to robił te. Myk. W końcu zniszczę to przechodzące przez połowę ten wyznacznik. O nie, zniszczyło mi się tutaj. Tutaj jest pewnie do portalu. Co to za skrzyneczka, chlebek i ten. 35 poziom też wpadł. O, cyk, cyk, cyk. No i tak to wygląda. Tutaj tylko jedno. Na razie nie będę odpalał. Jak mówiłem. Dobrze, ja sobie stąd idę. Jakoś się ładnie zrobi. To jeszcze będzie wyglądało. Hop, hop, hop. To też nie potrzebuję. To, to. I myk dalej trzeba robić. Ale za niedługo będzie skończone. Wow, ale to się epicko prezentuje. Jak na to teraz patrzę, to jestem z tego dzieła tak dumny. Wow, ale to jest ogromne. Jeszcze tutaj wystaje, jak to usunę będzie można ponad te 2/4 jednej, czyli połowa. Czyli to będzie usunięte. Ale to będzie epicko, jak tak spojrzeć. Wow, jestem dumny z mojej budowli, która jest ogromna. Tutaj o, trzeba zakryć, żebym nie wpadł, bo jak wpadnę, to naprawdę będzie słabo. Bo się wszystko może stać. Tylko nie wiem, jak to zrobić z tym. Jakoś to usunę. Nie wiem, zrównać trzeba będzie. Dużo wyburzyć. Jeszcze z tej strony mam tą górę. Tutaj widać. Troszeczkę ścięłem jej, abym mógł ładnie te robić. Aby mi maszynka osuszała, bo się zatrzymywała już.
Oj, to było troszeczkę ciężkie. I tak później na koniec to musiałem manualnie robić z tą maszynką. A tutaj są też grodzie, bo musiałem też manualnie suszyć gąbkami, bo teren nierówny i tak kilku warstw nie osuszyło, więc słabo troszeczkę. Ale przeżyłem, osuszyłem. I teraz zniszczyć tylko ten gravel trzeba. Zastanawiam się, czy od razu już wyłożyć wszystko tą trawą, czy poczekać i pozostawiać nie gdzie takie miejsca, w których bym chciał coś zbudować. Na przykład z jednej strony by był tutaj sztuczny nether, kawałeczek taki fajny. Na przykład tutaj by był coś innego. Planowałbym zrobić coś w stylu krainy płynącej mlekiem i miodem. Czyli na przykład trawę pozamieniać na te honeycomby, bloki oczywiście. I kwiatki dać w doniczkach, co też by było spoko. Tylko szkoda, że z tymi podwójnymi by było tak niefajnie kwiatami, bo nie mógłbym ich postawić. Tam drzewa też tak fajnie zrobić się by zrobiło. I jeszcze, a zamiast tego rzeczki jakiejś wody z wodą, to by był coś, jakieś wzniesienie, z której by był taki wodospad, mlekospad tak właściwie, czyli z wełny bym to zrobił, mleko płynące, bo przecież kraina mlekiem i miodem płynąca. To by było spoko wyglądało i tam pszczółki, ulej w ogóle. Troszeczkę na wzór tego krainy miodowej u Tidzimiego, którą też zrobił. Spoko mu to wyszło, ale on inaczej troszeczkę to zrobił niż ja planowałem. Niż ja planuję u siebie zrobić, bo ja oczywiście zrobię mleczkę z tego, z białych bloków i to będzie mleko. I wszystko pozamieniam tam na honeycomby, bloki miodu. Prawie wszystko. Ile mam tych staków, to bym wyrzucił. Ale duża ściana. Szczerze mówiąc. Nie, chyba nie chcę tymi. Nie chcę tego robić, jak to się nazywa? Pochodniami. I kolejny slime. Niestety tutaj kolejny jakiś slime'owy chunk. Idzie do mnie. Proszę odejdź. Odejdź. O, elytra mi się też przy okazji naprawia. To git. Mi się to podoba. To pozabijam ich troszeczkę na expiku. O, cyk, cyk.
No nie, zniszczyłem tutaj kawałeczek, szkoda. Ojejciu, dużo się naprawiło, no niewiele, ale jeszcze dużo nią przelecę tutaj. Oj, nie chce mi się tej górki ścinać tej wyspy, bo naprawdę za mała to ona nie jest. Nie wiem, zabrałem to myśląc, że to gravel. Dobrze, spanko. Zaraz będzie. Cyk. Nie, łopata mi się już kończy. Chyba do endu trzeba lecieć, bo mam jeszcze zapasowe łopaty, ale jedna jest z fortunką trójką, a druga jest z... bez niczego takiego. No właśnie. A ja nie chcę flinta dostawać, więc do endu lecimy i doenchantujemy ją. Czy to jest dobry pomysł, żeby odpalać już ten portal? Chciałbym to zostawić na inny odcinek. To odpalenie tego portalu, więc będę musiał lecieć oj, daleką drogą. No ale cóż. Ale przy okazji to wszystko ponaprawiam. To lecimy. Wow. Naprawdę to epicko. Jeszcze ten projekt trzeba dokończyć z latającą wyspą. Ale to jest ogromne. Mogłem troszeczkę mniejsze zrobić, na przykład na 201 na 201. Albo troszeczkę większe niż 201 na 201, ale mniejsze niż maksymalna wielkość. Cyk. Tutaj o, coś zginęło. Nie coś, tylko ten hoglin. Cyk, lecimy. Teraz tutaj. Myk. Myk, myk, myk. I portal. No ale przynajmniej jak będę wracał, to już się pojawię tam, więc szybka podróż. Już się nie mogę doczekać naprawdę. Nie wiem, ile razy już to powiedziałem, że nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko dokończę już. Wytrzyma, wytrzyma. I lecimy. Ja tu zawsze tak lecę. Omijam. O nie. O. I tak sobie tutaj wskakuję. Silk Touch. Gdzie ja powinienem mieć Silk Touch? Oto jest pytanie. Tutaj, czy co to jest? Sharpness. Nie, nie. Tu jest. Jest Silk Touch.
Dobrze, to w tym odcinku to by było już chyba na tyle. Nie taka ładna patelnia. No nieważne. Dobrze, więc, bo głośno tu jest, nie chcę mi się już przyciszać, a ja wytrzymam. Więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Zostawienie łapki pod filmem oczywiście. W górę przede wszystkim, żeby mi się chciało dalej tworzyć to, co jest na tym kanale, czyli ten piękny, czysty survival. Bez cheatów i w ogóle. No i motywuje mnie to przede wszystkim do dalszej pracy. Więc dziękuję za oglądanie. Dzisiaj snapshot wyjdzie. Oby coś ciekawego. Dobrze, nie przedłużam już. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz i żegnam Was. Pa, pa.